Sztuka biznesu rodzinnego to budowa firmy oraz rodziny na pokolenia. Prowadzenie biznesu to sztuka sama w sobie, a prowadzenie biznesu rodzinnego to coraz większa sztuka, bo trzeba łączyć zarówno biznes, jak i relacje rodzinne, także naturalne konflikty, które się tutaj pojawiają. Dzisiejsze czasy to czasy niepewności, tym bardziej trzeba zadbać o nie i przygotować się do niej. A to oznacza także zmianę pokoleniową, przywódczą, transformację energetyczną, transformację cyfrową i tak dalej. I właśnie w to wszystko dopiero jak połączymy, da to ten efekt w postaci biznesu na pokolenia.
Sztuka biznesu rodzinnego to wyjście poza tradycyjne rozumienie współpracy z firmami rodzinnymi z naszej perspektywy, bo dziś doradca staje się pewnego rodzaju przewodnikiem, menedżerem relacji dla naszego klienta. To już nie jest tylko doradca, który obsługuje klientów w zakresie doradztwa finansowego czy doradztwa inwestycyjnego. Dzisiaj pomagamy przede wszystkim w taki bardzo holistyczny sposób poruszać się po całym świecie finansów, po ofercie całej grupy kapitałowej z punktu widzenia zarówno obsługi klienta, jego rodziny, jak i jego firmy.
Sztuka Biznesu Rodzinnego to bardzo fajny i ciekawy kongres, na który dostaliśmy zaproszenie. Mówię my jako Polski Fundusz Rozwoju. Kongres, na którym mamy możliwość spotkania się z polskimi przedsiębiorcami i przedstawienia oferty, którą Polski Fundusz Rozwoju przygotował dla polskich przedsiębiorców, między innymi rozwoju na rynku krajowym, ale również produktów, które umożliwiają wyjście polskim przedsiębiorcom na rynki zagraniczne.